Krótki eksperyment w odpowiedzi na pytanie pojawiające się po moim ostatnim wywiadzie. Problemem i takim spornym, spornym tematem jest smarowanie, czy smarować piasty kół przed założeniem tarczy, czy nie. My twierdzimy, że nie należy smarować, ponieważ smar jest substancją nieściśliwą, czyli jeżeli posmarujemy nierównomiernie, to ten smar również się nierównomiernie rozłoży pod, pod tarczą i może to spowodować w późniejszym czasie problemy z pracą tarcz hamulcowych podczas hamowania. Dzisiejszy eksperyment będzie polegał na tym, że najpierw pokażemy, jak, jak wygląda bicie tarczy przy tarczy prawidłowo za, zamocowanej. Podejdźmy do miernika zegarowego. Zmierzymy bicie na tarczy właściwie zamontowanej. Mamy wartość około dwusetnych milimetra. A teraz pomiędzy tarczę i piastę zamocuj, włożymy folię o grubości około czterech setnych milimetra. Układamy naszą folię, kładziemy tarczę i ponownie montujemy zegar. Pamiętamy, że pomiaru dokonujemy około dziesięć milimetrów od krawędzi. I sprawdzamy, co się stało. Widzimy, że tak cienka folia spowodowała, że bicie tarczy jest prawie piętnaście setnych milimetra. Mam nadzieję, że ten krótki eksperyment zobrazuje, co się dzieje w momencie, kiedy dokonamy niewłaściwej naprawy.